No cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj idziemy po raz kolejny do Aldika. Z tego względu, że jak na razie ten Aldik zaoferował nam najlepsze paczki z jedzeniem z aplikacji Too Good To Go. No i poza tym do tego Aldika mamy akurat najbliżej. Po tych różnych eksperymentach wracamy z powrotem do Aldika. A to z tego względu, że po pierwsze trochę nam się luzy porobiły w lodówce. Także już, że tak powiem, część towaru żeśmy zagospodarowali, większą część, część jest jeszcze coś tam pomrożone, ale generalnie rzecz biorąc już jest potrzeba, żeby zobaczyć, co też nam tym razem Aldi zaproponuje w trzech paczkach z aplikacji Too Good To Go. Także mam nadzieję, że Wam się te odcinki podobają. Jak widzicie, Luneczka jest ze mną, ona zawsze już teraz wszędzie ze mną jeździ, bo po prostu nie odpuszcza mi, żeby się gdzieś nie przejechać samochodem. Także idziemy i zobaczymy, co tym razem udało nam się upolować w tych trzech paczkach. No, tu ruszamy. No i teraz ktoś mógłby napisać, że w Aldiku jest lipa, jeżeli chodzi o warzywa, bo są strajki, a tu po prostu jest koniec sklepu, koniec otwarcia, czasu otwarcia sklepu niedługo, więc <laughs> nie będę teraz zapełniać półek. O, Dolmio Bolognese. Taka duża puszka za 2,70. Jak będziecie chcieli, to wam kiedyś mogę Aldika pokazać całego z cenami, ale to musielibyście się określić, czy chcecie taki film. Już mam 3 cage i już na początku widać, <laughs> już na początku co mamy, mam pizzę, jakieś chyba jabłka, ale będziemy oglądać w domu.
No cześć, witam Was z aplikacji Too Good To Go. Dzisiaj braliśmy paczki w Aldiku i jak widzicie, znowu dostałem trzy takie duże baskety, pełne, ciężkie, mnóstwo towaru z Aldika. Także Aldik na razie wygrywa z tymi wszystkimi innymi sklepami ze względu na to, że mają po prostu bardzo różnorodny towar, który naprawdę się przydaje w domu. No poza tym jednym przypadkiem, kiedy dali nam trzy takie same rzeczy. Ale na razie będziemy wypakowywać sobie po kolei. Ja sobie to zostawię. No i jedziemy paczkę numer 1. No więc na dzień dobry dostaliśmy trochę mięcha. Słuchajcie, <laughs> to są tak, pork casserole, czyli mamy bitki z mięsa wieprzowego. Do tego mamy sos gotowy i do tego mamy gotowe warzywa, czyli to jest takie danie jednomiarowe chyba, z warzywami, z mięsem. Także jutro na 100% będziemy sobie to przyrządzać, bo wygląda naprawdę fajnie. Co mam dalej? Tu mamy jakiś Plugman's Pot Deli. To mi wygląda na jakieś sery, jakaś cebula. No nie wygląda to zbyt ciekawie. Z tego względu, że oni bardzo lubią robić sobie takie różne gotowce, które są od razu gotowe do spożycia, bo oni, no niektórzy po prostu lubią to sobie takie rzeczy. Weźmie z półki, przyjdzie do domu, wrzuci na talerz gotowe i już po wszystkim. Dalej mamy jogurt skyr. Dalej mamy szynkę, nie, chicken breast, czyli piersi z kurczaka w slice'ach, czyli gotowe do jedzenia, na chlebek, proszę bardzo. Brunswick ham, czyli niemiecka szynka. Takich parę slice'ów, nie jest zbyt duże, ale już do chleba, prawda, mamy, na obiad mamy, jogurcik jest, także już jest cacy. Tutaj dostaliśmy jeszcze dwa te skyry, czyli w sumie jest ich trzy.
Następnie mamy, słuchajcie, ham pineapple pizza, czyli pizza do... Ona nie jest mrożona, ona jest świeża. To nie jest mrożona pizza, także to jest, że tak powiem, do pieca i jedziemy z pizzą. I słuchajcie, naprawdę spora reklamówka. Ale czego ta reklamówka? No więc mamy tutaj tak. Sporo jabłek. Tak, jabłuszka. I to fajne te zielone jabłka do gotowania. One są bardzo, bardzo dobre do sałatek, bo one są kwaśne i twarde. I do sałatek są naprawdę świetne. Do sałatek, do jabłek, na przykład do jabłecznika. No, ja bardzo lubię te zielone jabłka, właśnie te twarde, takie jabłka do gotowania. Papiórek nam tu został. No i jeszcze mamy dwie siatki mandarynek i jedną siatkę pomarańczy. Tylko troszeczkę im się to po prostu rozleciało, dlatego wrzucili to po prostu od tak sobie do tej siatki. No ja tu tak się rozkładam, a ja już mam tu pół stołu zajęte, a mam dopiero pierwszą paczkę. Mam dopiero pierwszą paczkę, a już mamy tutaj tego naprawdę sporo. Z tej drugiej to już będę wyciągać coś stąd z boku. Więc mamy tak. Kanapka z szynką, smoked ham. Ostatnio te kanapki, co dostaliśmy właśnie z Aldika, to sobie wzięliśmy po prostu do tostownika, do tego zamykanego sandwicha. Dołożyliśmy sobie trochę sera i wyszło takie coś eleganckie. Dobra, teraz to mamy tak. Pasta makaron gotowy do jedzenia z sosem. Także ja to chyba sobie jutro po prostu wezmę do pracy. Na to wygląda. A ciekawe, czy to jest na pikantnie, czy to jest... A, to jest barbecue chicken, czyli to jest jeszcze z kurczakiem. Chicken and red peppers i z papryczką, z papryką. I z barbecue sauce. No, taki fajny zestawik. Taki gotowiec do jedzenia. No, będziemy w pracy pić skyry albo na śniadanko, bo mam następnego skyra.
Coś zaskierowali się tym razem. Tu mamy Shepherd's Pie. Shepherd's Pie to jest coś takiego, ja to pierwszy raz widzę, prawdę mówiąc. To jest do piekarnika i to jest, słuchajcie, na górze to jest, na górze to są ziemniaki pokrojone w paski. Znaczy nie pokrojone, tylko to jest taki mus z ziemniaków na górze, a pod spodem jest wołowina. Także to jest taki paj zapiekany właśnie ziemniaki z wołowiną. No, podejrzewam, że to będzie bardzo, bardzo fajne danie. Zobaczcie na obrazku, tutaj jest takie eleganckie, także no to będzie dobre. To będzie na pewno dobre. No, mamy coś na English breakfast, czyli back bacon smoked, czyli i to taka duża paka, zobaczcie, ile tu jest slice'ów, ma. Ojej, na całą rodzinę, słuchajcie, no. 10, nie, to jest 10 slice'ów. To waży 360 gram, czyli prawie, prawie, że pół kilo. Naprawdę bardzo fajnego bekonu. Sama ta jedna paczka kosztuje 3,50, ta jedna. A przecież ja za te wszystkie trzy zapłaciłem 9 funtów. Także no, to podejrzewam, że kosztuje coś w granicach 6-7 funtów. To już nam te dwie rzeczy załatwiają nam te dwie paczki, a resztę mamy gratis. Ale mamy jeszcze jedną szyneczkę niemiecką, tylko taką małą. Kilka slajsów. Także do chleba elegancko mamy, tak? No i mamy drugą pizzę. Tym razem z pineapple, czyli z ananasem. Szynka, ananas, pizza jak znalazł. Także mamy dwie pizze tym razem. I mamy jeszcze jednego skyra. I mamy jeszcze jedną reklamówkę. To jest tylko druga paczka, w której mamy jabłka czerwone. No, widzicie, te jabłka wcale takie tanie nie są. Mamy dwie kiwi, dwa kiwi. Kiwi to mamy tu więcej. Taką całą paczkę kiwi. Jeszcze jedną paczkę kiwi, czyli dwie paczki kiwi takie całe, czyli razem 8 sztuk.
Mandarynek znowu trochę. Luzem, to im się pewnie gdzieś tam plątały, podejrzewam. I jabłuszka, tylko że jabłka tym razem czerwone. Słuchajcie, stół mi się skończył. No zobaczcie. Na serio mówię. Mam już tyle tutaj towaru, a mam tylko tyle miejsca na stole. A ten stół jest naprawdę spory. A jeszcze mamy jedną pakę jeszcze do rozpakowania. Numer 3. British Chicken Roast Chicken, czyli z piersi z kurczaka, szyneczka i to taka duża paczka. 36 slice'ów aż tutaj jest, to jest Family Pack, taka większa. Prawie pół kilo, 400 gram waży. Także zobaczcie, ile mamy do chleba rzeczy. Tutaj mamy znowu szyneczkę w toście, czyli to będzie do zapieczenia. Tu mamy rukolę i szpinak świeży. Tak, rukolę i szpinak. Nie mrożony, tylko świeży. Znowu mamy paczkę slice'ów. Tym razem co dali? British Chicken Breast, czyli piersi z kurczaka, pokrojone w plasterki. No i mamy trzecią pizzę w trzeciej paczce. Trzy świeże pizze. Pizze pójdą po prostu do zamrożenia. Nic im się nie stanie. Jak sobie kilka dni nawet poleżą w zamrażarce i sobie je spokojnie tutaj zjemy. No i teraz rarytasik, czyli marynowane krewetki. To jest super sprawa. Marzenka się bardzo ucieszy, bo one już są zamarynowane już w tej przyprawie. Tutaj leżą trochę, także się elegancko zapeklowały i mamy takie kreweteczki. No i dostaliśmy, słuchajcie, jeszcze trzy skyry. Czyli mamy 3, 5, 6, 7, 8 skyrów. Po funt 50 za sztukę. 3, 6, 9. Słuchajcie, te skyry nam załatwiły w zasadzie całą tą paczkę. Można powiedzieć.
A my jeszcze mamy tutaj cały sok pomarańczowy, 1 litr. I mamy do rozpakowania jeszcze jedną siatkę. Tym razem ze czym? Mamy parę bułek na śniadanie. Co tu jeszcze mamy? A, dwie paczki z bułkami, takie śniadaniówki. O, widzicie? Zadbali o to, żeby do tych szyneczek jeszcze dorzucić tam bułeczki. Także znów mamy załatwione co najmniej na tydzień wszystko, co jest potrzebne do chleba. Trochę warzyw, trochę nie warzyw, tylko owoców. Z warzyw mamy tylko szpinak, świeżutki szpinak. Puste. Ta pasta będzie bardzo ciekawa. Gotowa do jedzenia. No i słuchajcie, to wszystko. Ja to później podliczę, bo już jest dosyć późno, a jutro do pracy na rano trzeba iść. Dzisiaj jest dzień powszedni. Także w podsumowaniu tutaj za chwilę zobaczycie, ile na to wszystko musielibyśmy wydać pieniędzy, ale tu już widać, że tu jest no 6 dych jest na pewno. 60 funtów to tu jest na pewno, jak nie więcej. Także tu macie w podpisie teraz, jaka jest wartość całego tego stołu. No i co? I po raz kolejny Aldik okazał się najlepszy, bo dają różnorodne rzeczy, takie nie, że ktoś ci da 10 litrów mleka i 6 chlebów i do tego jeszcze 10 pudełek czegoś tam, że wszystko jest takie same. Widzicie, tu jest różnorodny, różnorodny bardzo towar. Także jak na razie Aldik wygrywa zdecydowanie, jeżeli chodzi o ilość towaru i o jakość tego towaru i o to, że są to naprawdę rzeczy przydatne i różnorodne. Także pozdrawiam Was serdecznie. Za chwilę na zdjęciach zobaczycie cały ten stół, wszystkie te produkty Wam pokażę na zdjęciach. No naprawdę mi się tu nie mieszczą. Pierwszy raz mi się zdarzyło, że mi się po prostu nic nie zmieściło tutaj na stole. Także trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie gdzie chcecie. Na swoich Facebookach. Będzie miło, jeżeli poudostępniacie.
Zobaczcie, ile tutaj tego wszystkiego jest.